Witam serdecznie wszystkich spod znaku Skorpiona. Nadchodzi do nas nowy tydzień, więc sprawdźmy, co się będzie w nim działo w tym czasie od pierwszego do siódmego kwietnia. Zaczynając od karty, która obrazuje wasz no, dominujący wpływ, który będzie na was oddziaływał. Mamy tu kartę Rydwanu. Rydwan jako taka karta sugeruje, że no, będzie to dość intensywny tydzień. Tu będzie się wiele rzeczy działo, albo będą te niektóre wydarzenia, które będą miały miejsce, będą takie, wiecie, z takim mocnym przytupem, nie? Więc skorpiony, zobaczmy, jakie to mogą być właśnie kwestie, które takie troszkę będą bardziej z większym naciskiem w tym rozkładzie takim ogólnym w tym wypadku, tak, wy w tym czasie możecie dać lajka, zasubskrybować, skomentować, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Patrzmy już powolutku tutaj, co się pojawia na stole. I, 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 i dobrze, dobrze, ale chyba mamy fajne rzeczy tutaj, więc no po prostu może będzie więcej tych rzeczy do zrobienia, nie? Zobaczymy. Ja jeszcze postawię tu kartę, która, ojej, też dziesiątka, dziesiątka pucharów, która mówi ta karta o wydarzeniu, konkretnym wydarzeniu, które w tym tygodniu będzie bardzo dla Was ważne. Dziesiątka pucharów, jak już ktoś tam zna się troszkę na tarocie, oglądał może tych filmików, to wie, że no tu chyba nic złego nie idzie, tak? To nie jest złe, do, złe, ważne wydarzenie, jest bardzo dobre, ważne wydarzenie. Jeżeli chodzi o kwestie z, z, związane z pracą czy z obowiązkami, As denarów mówi o tym, że będziecie podejmować działania e, no, takie, które no okej, będą takie większe, nie wiem, czy przeszkody bym to nazwał, ale wyzwania, tak? Będziecie robić rzeczy e, takie interesujące, bardziej e, zajmujące, z których też będziecie dumni, tak? Więc tu widać, że, no nie wiem, jeżeli macie jakąś ciekawą pracę, to może akurat jakiś ciekawy problem do rozwiązania albo jakiś e, inny projekt czy coś takiego, to będzie faktycznie was troszkę interesowało i też będziecie w innych przypadkach, jeżeli, no wiadomo, nie wszyscy jednak pracujemy w zawodach, które są jakoś bardzo, bardzo odkrywcze, tak, na co dzień, albo na co dzień się, żeby zdarzały jakieś naprawdę interesujące rzeczy. Tu wydaje się, że będziecie też to, co będziecie robić, te rzeczy, którymi będziecie się zajmowali, będą miały sens, tak? Będziecie widzieć, że to włożona praca przynosi efekty, tak? Że to, co zrobiliście, działa i można być z tego zadowolonym. Tu też może być taka, wiecie, zapłata poniekąd, tak, za starania na przykład przy szukaniu pracy. Jeżeli złożyliście odpowiednią ilość e, tych no, C V, tak, a jesteście na etapie szukania pracy, no to ta też ciężka praca poszukiwania nowego zajęcia się opłaca, bo są oferty, jest tutaj jakaś informacja, jest tutaj jakaś, wiecie, wiadomość zwrotna, która was ucieszy. I wiecie, tak jak mówię, tutaj ten rydwan, on może się odnosić do wielu z tych spraw. Może mówić, że no, będzie na przykład tej pracy, ona będzie fa- fajna, tak, będzie ciekawa, będzie robienie rzeczy, których was interesują, które mają sens, ale będzie ich może całkiem sporo, tak? Może po prostu będzie więcej tego do zrobienia, więc tu pamiętajcie o tym, że to jest ten ogólny, ogólny wpływ, który mówi, że praktycznie no, cały tydzień będzie, no, będziecie musieli tą energią się troszkę wykazywać. Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, mamy dwójkę denarów i to, Skorpiony, sugeruje, że będziecie podejmowali jakąś, będziecie stali przed podjęciem jakiejś decyzji finansowej. To może być większy zakup, to może być większa sprzedaż, to może być, wiecie, może myśl o tym, żeby gdzieś zainwestować, może to jest nawet to, że po prostu chcecie zrobić jakieś zakupy w jakiejś konkretnej kwestii, albo decydujecie się na przykład na jakiś wyjazd, planujecie i teraz ile to będzie kosztowało, może myślicie w przód już jakiś remont tutaj zrobić, może jakąś kanapę kupić, nie? Tego typu rzeczy. Więc tu będziecie się nad tym zastanawiali. To niekoniecznie od razu znaczy, że w tym tygodniu te pieniądze będziecie wypłacać i będziecie właśnie nieść w to odpowiednie miejsce, żeby je tam przekazać, tak? To jest, tutaj jest decyzja. W tym tygodniu będzie ta decyzja, ale prawdopodobnie to będzie decyzja przed dwoma możliwościami. To nie jest tak, że będziecie musieli sami sobie wymyślić tą decyzję, tak wiecie, z kosmosu troszkę, nie? Tu będzie dwie lub trzy lub cztery jakieś opcje do wyboru, nie? To często właśnie dwójka denarów o tym mówi. I yy, tak naprawdę karty też tutaj dają takie dobre pole do popisu, bo Skorpiony, no niezależnie jaką decyzję podejmiecie, nie będzie źle, nie? Mogą być tylko odcienie, że będzie lepiej, gorzej, ale źle na pewno nie będzie. Przejdźmy dalej. Planów przedsięwzięć. Karta siły, jeżeli właśnie, no możliwe, że tych planów, tych rzeczy do zrobienia jest całkiem sporo w tym tygodniu. Może na początku teraz myślicie, ojej, no nie wiem, czy dam radę, a tutaj widzę, że dacie radę, nie? Będzie ta energia, będziecie mieli tą siłę do działania, tą sprawczość swoją własną i tutaj ta siła nie mówi o tym, że e, nagle po prostu okoliczności jakoś się poskładają, żeby było wam na rękę. Nie, wy będziecie Tym motorem napędowym wy będziecie gotowi tutaj stwarzać swoje własne okazje, stwarzać swoje własne możliwości, iść do przodu i działać w tym odpowiednim kierunku, żeby coś tam zadziałało, coś się udało. I tu widzę właśnie też coś, co by pewnie się przekładało na resztę innych spraw w waszym życiu w tym tygodniu, czyli no tą energię, tą siłę do działania, tak? To właśnie naładowanie się. Ten rydwan też o tym mówi. On nie tylko mówi o tym, że to będzie intensywnie i po prostu będzie nawał rzeczy do zrobienia. Czasami może o tym mówić, ale on często też wskazuje na to, że wy będziecie silni i działa, będziecie działali szybko i sprawczo w tych momentach, kiedy będzie trzeba. Fajną rzeczą jest tutaj to, Skorpiony, że nie ma tak naprawdę żadnej przeszkody, tak? Nie ma tutaj żadnej trudności, żadnego problemu, który miałby wam wyjść naprzeciwko. E, trójka pucharów może mieć takie znaczenie, jeżeli jest w kontekście właśnie tego, że tu jest jakiś problem, jakaś e, trudność. E, no jeżeli macie przed sobą jakąś imprezę, nie? Jakąś zabawę tutaj, e, no, no, no nazwijmy to właśnie imprezą, to wiecie, żeby nie przeholować, nie? Bo tutaj jest taka szansa, że można przeholować i to by było ewentualną trudnością. Arcykapłanka w ewentualnych sprawach zdrowotnych, ona mówi, że może jeżeli jest sytuacja taka, że dawno nie robiliście jakiegoś badania, może dawno nie byliście u um, dentysty, może dawno nie robiliście badania krwi, warto się nad tym zastanowić, tak? Tu chodzi o to, żeby robić tą profilaktykę i w razie czego odkrywać rzeczy, które umykają waszej wiedzy, tak? I tu jest takie wskazanie, żeby faktycznie sobie o tym przypomnieć, pamiętać przynajmniej i może, nie wiem, umówić się właśnie na taką wizytę, umówić się na takie badanie, pójść do tych tysiąca punktów pobioru krwi, które teraz mam wrażenie, że są na każdym kroku i zrobić sobie jakąś tutaj przesiewówkę, sprawdzić, czy nic złego się nie dzieje. Karta, arcy, karta arcykapłanki jeszcze może sugerować to, że w, może wam zaczynać, nie wiem, brakować leków niektórych, tak? I dlatego warto by było się tym zainteresować i pójść na, no wiecie, na uzupełnienie recepty na przykład, tak? Więc pamiętajcie o tym, <coughs> przeliczcie te swoje leki. O, ja przy zdrowiu zacząłem kasłać. To chyba nie najlepiej. Nie, no nie będzie źle. Jeżeli teraz przejdziemy dalej, porozmawiajmy o kontaktach z bliskimi, rodziną, no może z partnerem, partnerką. Gwiazda sugeruje, że po pierwsze będzie fajnie, będą przyjemne tutaj kontakty z osobami, na których wam zależy, tak? Ale gwiazda oprócz tego, że będzie przyjemnie i tutaj wydaje się, że to będzie też związane to wy-, wydarzenie z czymś takim, że będziecie może mieli naprawdę jakiś fajny weekend z partnerem, partnerką, może z nowo poznaną osobą, tak? Tutaj się zbliżycie ze sobą, będziecie mieli w końcu czas dla siebie, tak? Bo wiecie, rodzina, dzieci, obowiązki, tutaj może tego będzie troszkę więcej, będzie nawet w ten ciężki, trochę napięty grafik możliwość tego wprowadzenia i wpięcia, ale dla osób, szczególnie ta gwiazda jest ważna dla osób, które może troszkę nie, ostatnio nie czują się pewnie w swojej relacji z kimś. To nie musi być od razu romantyczna relacja, to może być romantyczna z przyjacielem, to może być relacja z przyjacielem albo przyjaciółką, ale nie czujecie się do końca pewni. Może mieliście jakieś poróżnienie, może się troszkę pokłóciliście, może była to właśnie jakieś troszkę ciche dni weszły tu. I ta karta razem, szczególnie, że tutaj to by było to ważne wydarzenie, Skorpiony, które jest pozytywne zdecydowanie, by da, znaczyła, że troszkę już idziecie w tą dobrą stronę, że to, co złe, to minęło i te wydarzenia, które teraz są przed wami, one e, niosą ze sobą nadzieję, że będzie lepiej, że będzie już fajnie, że już e, właśnie przed, to, to jest karta nadziei. Nadzieja, e, która wskazuje na to, że już jesteście na tej odpowiedniej drodze, jesteście na tym dobrym e, staraniu się właśnie o to, żeby, żeby było już, e, no, żeby to, co złe, to minęło, tak? Żeby teraz już się skupić na tym, co ważne. Więc to też może oznaczać, że poznacie jakąś zupełnie nową osobę i teraz ta nadzieja jest, że to będzie właśnie ten właściwy człowiek. To może być właśnie to. Tu bardzo, bardzo, bardzo pozytywne zestawienie jest, bo wydaje mi się, że to bardzo mocno, ta dziesiątka pucharów tu bardzo mocno rezonuje z tym i może mówić właśnie o takim momencie poczucia dużego szczęścia i poczucia pewności w tej relacji. Dobra rzecz, która idzie w waszą stronę, szóstka mieczy mówi o tym, że mimo, tak, to jest właśnie ciekawe, wy Skorpiony, tylko wy chyba byście mogli to połączyć ze sobą, że jest intensywne, intensywne rzeczy do robienia, robicie to, co trzeba, tak, udaje się wam, a jednocześnie jeszcze znajdziecie czas, żeby sobie odpocząć mentalnie w międzyczasie, tak, zrobić coś, co wam doładuje te baterie, tak, te mózgowe baterie, takie, które dają odpoczynek, bo wiecie, to ta szóstka mieczy nie mówi o tym, że będziecie mogli sobie przez cały tydzień leżeć na kanapie, zresztą reszta rozkładu też temu przeczyła, ale mówi o tym, że będzie możliwość zrobienia czegoś, co was odpręża, co was, co wam pozwala odpoczywać. Każda osoba ma coś innego w tym zakresie, tak? To jest inna rzecz u każdego, każdego osobnika ludzkiego, więc tu To zależy, jaka to jest wasza sprawa, ale będziecie mogli faktycznie tu doładować mentalnie te baterie. A radą kart jest, żeby działać. Karta maga mówi o tym, żeby działać, żeby nie stać w miejscu, że naprawdę okoliczności są mega sprzyjające wszystkiemu praktycznie, tak? Tutaj nawet ta karta zdrowia to, to nie jest właśnie niebezpieczeństwo, to jest to, żeby może właśnie tutaj pamiętać o tych rzeczach, które trzeba robić. I tu ten mag wskazuje na to, że nie ma przed wami niczego na drodze, co by stanęło w, wiecie, w poprzek i przeszkodziło wam w osiągnięciu waszych celów, waszych zamiarów, waszych planów i przedsięwzięć. Więc idźcie tą drogą, faktycznie zróbcie co chcecie. Tak naprawdę co chcecie, Skorpiony, stoi świat przed wami otworem. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję wam za wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!